Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Konica Minolta C220. Na pulpicie urządzenia odnajdujemy przycisk o napisie licznik, narzędzia licznik. Następnie sprawdzamy na ekranie lewą kolumnę, która pokazuje nam licznik całkowity stron kolor oraz mono. Oddzielnie mamy podany licznik stron czarnych i kolorowych. Jeżeli chcemy wydrukować taką listę w postaci raportu, wciskamy przycisk sprawdzanie dokumentów, następnie lista wydruków, ustalamy format papieru i wciskamy przycisk Start. Maszyna drukuje nam raport z licznikami. Tak otrzymany raport pokazuje nam numer fabryczny urządzenia, znajdujący się w górnym prawym rogu, oraz stan całkowity licznika, stan kopii i wydruków czarno-białych, stan kopii wydruków kolorowych. Te dane nam są potrzebne do aplikacji eKONTAKT. Dziękuję.